Witam Was serdecznie na moim kolejnym filmie. Dzisiaj bardzo krótko, natomiast film ten powinien się tak naprawdę pojawić na moim kanale bardzo, bardzo dawno temu. Jakoś umknęło to mojej uwadze, wyleciało mi z głowy, miałem w międzyczasie urlop i tak jakoś się złożyło. Mianowicie wentylatory Noctua Industrial PPC. Są to nowe wentylatory, znaczy już nie są aż takie nowe, bo jak mówię, jakiś czas temu wyszły na rynek, natomiast ja o tym zapomniałem. Natomiast wentylatory, które wyglądają zupełnie inaczej, aniżeli poprzednie wentylatory Noctuy, zwłaszcza mówię tutaj o wyglądzie zewnętrznym. Dodatkowo te wentylatory kierowane są głównie do serwerów, niemniej jednak można spokojnie używać ich również w PC-tach tutaj domowych. Dwa rodzaje tak naprawdę wentylatorów. Jedne są te po prawej stronie PWM, czyli regulowane obroty, i te po lewej stronie bez PWM-a. I wymiary 120 mm i 140. Pierwszy jest to dokładnie Noctua NF F12 Industrial PPC 2000 bez PWM, jak powiedziałem wcześniej. Z ciekawszych rzeczy, tutaj tych ważniejszych, to wymiar oczywiście 120 mm na 120 mm, profil 25, obroty 2000 maksymalne, przepływ powietrza 121,8 m3 na godzinę i żywotność 150 tysięcy godzin, głośność około 30 dB. Dokładnie tak samo się przedstawia specyfikacja tych wentylatorów PWM, natomiast tam możemy sobie te obroty regulować. I wentylator 14 mm, centymetrowy, przepraszam, NF-A14. Tutaj dane techniczne, te ważniejsze, wymiar oczywiście 140 na 140 na 25, 3-pinowe podłączenie, bo wiadomo, jest to wentylator nie PWM, 2000 obrotów również, przepływ powietrza 182,5 m3 na godzinę i poziom głośności 31,5 dB, również żywotność tych wentylatorów 150 tysięcy godzin. Pozwólcie, że otworzę teraz po jednym z nich i zobaczcie, jak one wyglądają. Naprawdę dla mnie bardzo fajnie. Ja je widziałem oczywiście nie na żywo, a bo pierwszy raz je otwieram przy Was, a na filmach innych. To sobie schowamy. Zobaczcie, czarne obramówki, czarne śmigiełka. Naprawdę bomba to wygląda. Tak prezentuje się wentylator. Naprawdę bardzo fajnie. Te brązowe nakładki są to antywibracyjne nakładki. Nie gumowany, a opleciony przewód trzypinowy. Tak prezentuje się wentylator z tyłu, czyli mamy tutaj otwarty jeden z nich i drugi 14 cm. Akurat teraz otworzę PWM, czyli tutaj, jak domyślacie się, wtyczka będzie czteropinowa. Prezentuje się w ten sposób, również brązowe nakładki antywibracyjne. Ten czarny z brązowym naprawdę moim zdaniem rewelacyjnie się komponuje. Nie wiem jak Wam, ale mnie się podoba i to bardzo. Kabel również opleciony, czteropinowy, bo jest to kabel PWM. Także tak prezentują się nowe wentylatory, w cudzysłowie nowe, Noctua. Tyle ode mnie na dzisiaj. Ja Wam bardzo dziękuję. Pozdrawiam. Do kolejnego razu. Hej.